Sponsorem filmu jest firma Optimal, dostawca urządzeń fiskalnych.
W tej chwili mamy praktycznie podtopienia i zalania dość dużych terenów, zarówno praktycznie w każdej, w każdej miejscowości gminy Skoczów. Jest Bładnice, Pogórze, Pierściec. Sytuacja zaczyna się pogarszać w Ochabach, jak również samego miasta Skoczowa na, na tym. Także sytuacja się troszeczkę komplikuje przy samej Wiśle. W tej chwili mamy stan cztery metry. W dziewięćdziesiątym siódmym było to cztery dwadzieścia, ale te dwadzieścia centymetrów tego zapasu praktycznie może się zniwelować w ciągu najbliższych godzin, które będą decydujące w tej sprawie. W tej chwili zarówno jednostki Państwowej Straży Pożarnej, jak i Ochotniczych Straży Pożarnych skupiają się na zabezpieczeniu domostw i przede wszystkim ewakuacji ludzi. W tej chwili, na chwilę obecną jest ewakuowanych, zostało ewakuowanych dwadzieścia osób, plus do tego dochodzi inwentarz żywy i, i materialny mieszkańców gminy Skoczów.
To jakie działania zostały podjęte profilaktyczne, żeby ta sytuacja nie zagrażała mieszkańcom?
No, jesteśmy przygotowani, mamy zmagazynowany piasek, dowozimy cały czas worki, jest duża grupa osób, które cały czas napełniają te worki, strażacy przyjeżdżają, zabierają, rozwożą tam, gdzie są potrzebne. Mamy, jesteśmy przygotowani na ewakuację, mamy miejsca noclegowe dla mieszkańców. Gdyby zaszła taka potrzeba, samochody, które tych mieszkańców w razie potrzeby przewiozą.
Czy dzieci dzisiaj normalnie chodzą do szkoły, czy Skoczów funkcjonuje normalnie, czy to już jest sytuacja jakaś alarmowa, kryzysowa?
No, jest to sytuacja już kryzysowa. Zawiadomiliśmy wszystkie szkoły, aby, aby pełniły oczywiście dyżury, natomiast staramy się dotrze- starali się dyrektorzy dotrzeć do rodziców, do dzieci, aby dzisiaj pozostały w domu.
Już była ewakuacja jakichś mieszkańców?
Tak, około dwudziestu mieszkańców zostało już ewakuowanych.
A jakie, gdzie jest najtrudniejsza sytuacja?
Bardzo trudna sytuacja jest w Bładnicach, Międzyświeciu, w Pogórzu również bardzo, bardzo mocno wylała Pogórzanka.
Zalane drogi w powiecie cieszyńskim. Przed chwilą zakończyła się narada w Centrum Zarządzania Kryzysowego. Ireneusz Brachaczek, rzecznik cieszyńskiej policji, ma najświeższe informacje na temat sytuacji na drogach. Wiele z nich już zostało zamkniętych.
Pruchna Drogomyśl, wystąpiła z brzegów niejaka rzeka Knajka, Pruchna Bąków, Ochaby Dębowiec, Pruchna Kończyce Małe, ulica Korczaka, wylała rzeka Piotrówka, Zebrzydowice, ulica Księdza Jana.